Cześć wszystkim, moi drodzy. W poprzednim materiale sprawdzałem dla Was jedzenie ze stacji Orlen. Tym razem nie będziemy skupiali się na jednej stacji ani na jedzeniu. Dzisiaj będziemy skupiali się na cenach. I porównamy sobie, bo bardzo często się mówi: zatankuj w mieście, Mieciu. Po co na autostradzie, tam jest przecież o wiele drożej. Kupmy tutaj chipsy na drogę, no bo w trasie jest dużo, dużo drożej. Zobaczcie, jak mamy złożone myśli, to jak jest naprawdę. Dzisiaj na tapet bierzemy dwie stacje. Orlen i BP, a tak naprawdę cztery. Orlen Miasto, Orlen Autostrada, BP Miasto, BP Autostrada. Gdzie będzie najdrożej i czy będą różnice? Dzisiaj się przekonamy.
1, 2, 3, jump!
Zaczynamy. 7,49. No dobrze, to w takim razie, moi drodzy, zaczynamy. Kiedy przyszła myśl, żeby to zrobić? Jak podróżujemy po Polsce, no to ewidentnie mówimy tak do siebie, że myśli się, że w mieście jest drożej, a drudzy mówią, że na autostradzie jest drożej. Na pewno wydaje mi się, że paliwo na autostradzie będzie droższe.
Dymitr, gdzie jest drożej?
<laughs> Ja myślę, że na autostradzie. Ale jest jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. Wpadajcie na Instagram, to po pierwsze, bo tam treści, których być może nie zauważycie na YouTubie, no bo są dedykowane właśnie pod tę platformę. Oraz na drugim kanale, moi drodzy, backstage z naszego wypadu. Jak to było kręcone, tam trochę się pomyliliśmy, ale zaraz. Mam nadzieję, że zobaczycie, wejdźcie koniecznie. A teraz już przenosimy się do pierwszego produktu. Produktu, który bardzo często kupujemy właśnie na stacjach benzynowych, czyli, no nie paliwo, to kupimy na końcu. Red Bull 250 ml, czyli ten standardowy. I teraz jak wyglądają ceny? Na początku mówimy dwa razy autostrada i dwa razy miasto, czyli Orlen autostrada 7,99, BP autostrada taka sama cena 7,99 i teraz przenosimy się do miasta i uważajcie, BP 7,99, a Orlen 8,99. Czyli w mieście jest drożej.
W mieście drożej?
Red Bull na Orlenie w mieście wypada drożej. BP... <laughs> Daniel, Daniel! <laughs>
Nie, ale to słabe!
No bardzo słabe. I to w ogóle mnie bardzo zaskoczyło, bo jak już myślałem, to myślałem, że będzie w drugą stronę, czyli że na autostradzie będzie drożej. Czyli zobaczcie, stacja BP daje takie same ceny za ten specyfik. Orlen daje zetę drożej w mieście. To teraz rzecz, którą ja Nigdy nie kupuję na stacji benzynowej, bo jeżeli mam za to zapłacić dwa razy drożej, to po co do diabła jasnego przepłacać? Płyn do spryskiwaczy. Patrzcie na to. Orlen Autostrada 35,99. BP Autostrada 29,99. Czyli już wiemy, że BP jest tańszą stacją. Orlen Miasto 35,99. Taka sama cena i BP przyzwyczaiło nas po pierwszym przykładzie 29,99. Czyli tutaj jest the same. Możecie, jak wam się skończy na autostradzie, nie płaczcie, nie lamentujcie. Jest tak samo. No to teraz rzecz, którą, kurczę, wydaje mi się, że kupuje się, jak się wraca z trasy, albo się wraca z rynku i jedynym miejscem, gdzie możemy kupić te napoje, jest stacja benzynowa. Piwo. <laughs> Perła chmielowa, półlitrowa. Ogólnie cena na jednej ze stacji nie jest wcale taka duża, ale już na tej drugiej jest duża. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Orlen Autostrada 5,29. Perła chmielowa. BP Autostrada 4,59, czyli mamy 70 groszy różnicy pomiędzy tymi dwiema stacjami. To jest dosyć dużo. Orlen Miasto 5,29, BP Miasto 4,59. Tak samo. I teraz, moi drodzy, paliwo. Paliwo 9,5, czyli chyba najczęściej tankowane, no i oczywiście również diesel. Diesel też dzisiaj w naszym zestawieniu będzie. Ale na początku weźmy sobie benzyniaki. 9,5 i tutaj różnica jest naprawdę bardzo duża, ale jej chyba naturalnie się spodziewaliśmy. No to zobaczmy. Autostradowe stacje. Na Orlenie 6,72 za litr. Stan na... To było poniedziałek, czyli dzisiaj mamy, ok, 1 stycznia. Natomiast BP to 7,29. Czyli 6,72 do 7,29. Jak sami widzimy, na autostradowych stacjach BP dosyć drogo. Orlen miasto, BP miasto. I tutaj różnica będzie zdecydowanie mniejsza, bo tylko 10-groszowa na korzyść BP. Widzicie? Autostrada tak, a miasto tak. 6,59 BP, Orlen 6,69. Zaznaczę tylko, że te dwie stacje były oddalone od siebie jak na moje 4 km. I teraz, moi drodzy, chipsy, czyli to, co wam mówiłem. Często ludzie się zastanawiają, czy lepiej w mieście, w ogóle najlepiej to kupić w jakimś hipermarkecie, później w małym sklepiku osiedlowym, później chyba na stacji, później, nie wiem, z restauracji.
Na lotnisku, w samolocie.
O, tam też, tam taka paczunia za tyle, niedługo będziemy lecieli, będziemy sprawdzali. Crunchips papryka 140 gramów. Orlen Autostrada 10 zł i 99 groszy.
Ja pierdyle.
11 ziko. BP 7,49.
Czemu tak?
A co robimy na Orlenie? Tylko co robimy?
Siku.
Widziałeś to?
Nie.
No jest tak.
Tak? Serio?
Nie widziałeś tego?
Nie.
No. To był jeden z najczęstszych komentarzy pod filmem. Orlen Miasto! 10,99. Czyli takie same ceny są w mieście, jak i na autostradzie w przypadku tego produktu. Miasto BP 7,49. Nie będę Was dłużej trzymał w niepewności, czyli Crunchipsy wypadają tak samo. No i teraz, no jak nie Red Bull, no to co? No Coca-Cola, no wiadomo, musimy zaspokoić swoje potrzeby. Jakie? Słodyczy, chyba tak. I teraz tak, 850 ml, zobaczcie, że już nawet nie litrowa, a cena wygląda, jakby to było za 3 litry. Ja fanem tego napoju nie jestem, ale dla Was postarałem się o te ceny. I teraz uważajcie. 850 ml na Orlenie autostradowym kosztuje 8,49, na BP 7,49. Czyli znowu w ogólnym rozrachunku, bo zaraz będziemy przechodzili, moi drodzy, mimowolnie do zakończenia tego filmu, BP jest dużo tańszą stacją. Po prostu jest dużo tańszą. Orlen Miasto 8,49, BP Miasto 7,49, czyli jest tak samo. Co to nam mówi? Że przechodzimy do diesla i tylko ten nieszczęsny Red Bull był o złotówkę droższy. No i przyszła kryska na matyska, czyli na diesla. Diesel, czyli paliwo wysoko do cytryny.
Do cytryny.
Do cytryny mamy paliwo. Wcześniej było do Granda, teraz mamy do cytryny. No to ile? Ile osoby, które mają diesla, muszą płacić i czy lepiej zatankować w mieście? Lepiej. Tyle wam powiem. Orlen Autostrada 7,89 za litr. BP Autostrada 8,49. 8,49. Czujecie bombę? Bo ja wątpię. Miasto i miasto. 7,79 Orlen i BP 7,64. Czyli ja nie rozumiem i nie kumam czaczy. BP w mieście, jeżeli chodzi o diesla, jak i o benzynę, wypada taniej niż Orlen. Natomiast na autostradzie BP niesamowicie zwyżkuje ceny i tutaj jest duża, duża przebita, bo 89, a tutaj 49. 7,89 w sensie, a tu 8,49. Więc na BP tankujemy w mieście. Natomiast no, wynika z tego, że oczywiście cena najmocniej determinuje, gdzie się wybieramy. Ja wiem, o co wam chodzi, ale no 8,49 do 7,89 to jest kosmiczna, kosmiczna różnica.
Przenosimy się do podsumowania. Zobaczymy sobie tak kompleksowo, która ze stacji wypadła najtaniej. Patrzmy na to. No dobrze, to mamy, moi drodzy, wnioski. Wnioski są następujące. Najtańszą stacją wychodzi, że jest BP w mieście. Tutaj za wszystkie te rzeczy musielibyśmy zapłacić 71 zł i 78 groszy. Ile w takim razie na konkurencyjnej stacji w tej samej lokalizacji, czyli również w mieście, na Orlenie, tutaj byśmy musieli zapłacić 84 zł i 23 grosze. To daje nam 12 zł i 45 groszy przewagi dla BP. 12,45 to jest już naprawdę kupa pieniędzy. No powiedzmy sobie, że jeżeli przychodzimy na takie zakupy raz w tygodniu, a zatankowaliśmy tutaj tylko litr, kiedy by się zwiększył litraż, ha, no właśnie. Autostrada kontra autostrada. BP 73 zł i 33 grosze. Orlen 83 zł i 36 groszy. Różnica to 10 zł i 3 grosze. Oczywiście na poczet stacji BP. Co możemy powiedzieć? Jeszcze na sam koniec zwróćmy szczególną uwagę, gdzie tankujemy, bo jak sami widzicie, nie zawsze się pokrywają wyniki z miasta z tymi z autostrady, bo wynika z tego, że na autostradzie lepiej na Orlenie, natomiast w mieście lepiej na BP. Sprawdzajmy kompleksowo i wtedy będzie nam na pewno lepiej, a w szczególności dla naszego portfela. Dziękuję, moi drodzy, raz jeszcze było mi niezmiernie miło, że towarzyszyliście w ten środowy wieczór tutaj na kanale. Oczywiście zapraszam Was do tego, żebyście zobaczyli backstage tego odcinka na drugim kanale, wpadli na Instagrama i co? Spotkamy się bardzo, bardzo niedługo. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! <laughs> No ale 12,45 to jest duża różnica, a różnicy nie ma w przypadku subskrypcji. Musi się pojawić, moi drodzy, na innych stronach gdzieś, Boże, milion, 10 czy tam 100 tysięcy. Sprawmy, żeby tak było. Subskrypcja na górze, pierwszy i drugi film. Do następnego. Pa!